Benedicite. Ostatecznie opat, który ma autorytet, pamięta również o boskim sądzie. Niechętnie myślimy o tym, że będziemy sądzeni, że staniemy przed Bogiem z naszym życiem i będziemy musieli za nie odpowiedzieć. Reguła pokazuje nam, że dla opata jest to źródło siły, źródło inspiracji. Czy możemy pomyśleć aż tak szalenie, że to, że Bóg będzie nas sądził, jest dla nas źródłem siły? Ależ tak, bo przecież będzie nas sądził Bóg, który jest miłością, Bóg, który nas zna lepiej niż my sami siebie, który nazwie wszystkie rzeczy po imieniu i będzie najsprawiedliwszym sędzią. A zatem już teraz żyjmy w taki sposób, abyśmy byli gotowi na spotkanie Pana Boga, naszego sędziego. Myślmy o tym z czułością, o Nim jako o naszym sędzim, tym, który będzie nas sądził i który wyda o naszych duszach wyrok sprawiedliwy.